Zadanie pierwsze. Wskaż nierówność, którą spełnia liczba pi. I tutaj są cztery nierówności z wartością bezwzględną. Co to jest wartość bezwzględna, możesz poczytać sobie tutaj. A ja mam znaleźć nierówność, którą ta liczba pi spełnia. Yy, oczywiście yy, pi to się równa trzy czternaście. Jeżeli to pi ma spełniać nierówność, to ja muszę za x ją podstawić. Przybliżenie liczby pi, czyli trzy czternaście. I podstawiam do pierwszej nierówności przybliżenie trzy czternaście. trzy czternaście plus jeden to jest cztery czternaście. Wartość bezwzględna z liczby dodatniej nic nie zmienia, czyli dalej to jest cztery czternaście i to ma być większe od pięciu. No oczywiście nie jest, dlatego fałsz. I dlatego yy, liczba pi tej nierówności nie spełnia. Jadę dalej. Następne nierówność. Podstawiam trzy czternaście za x, odejmuję jedynki, jedynkę, wychodzi dwa czternaście. Wartość bezwzględna z dwóch czternastu jest dalej dwa czternaście, ponieważ to jest liczba dodatnia, więc wartość bezwzględna nic nie zmienia. No i dwa czternaście, dwa czternaście setnych, e, oczywiście nie jest mniejsze od dwójki, dlatego to jest fałsz i dlatego liczba pi nie spełnia e, tej nierówności. I jadę dalej. Hmm. Podstawiam za x trzy czternaście, dodaję dwie trzecie. No tutaj y, napisałem przybliżenie dwóch trzecich, żeby łatwo mi się dodało, y, czyli policzone na kalkulatorze chociażby y, sześćdziesiąt siedem setnych. Dodać trzy czternaście, wychodzi trzy osiemdziesiąt jeden, wartość względna z liczby dodatniej znowu nic nie zmienia i to już jest mniejsze od czterech, mniejsze lub równe cztery. I to jest prawda. Dlatego liczba pi spełnia y, tą nierówność i ta nierówność jest poprawną odpowiedzią.